Czy w Jeleniej Górze jest dużo ścieżek rowerowych? Czy rowerzyści czują się bezpiecznie? O to pytamy w dzisiejszej sondzie. W Jeleniej Górze jest dużo ścieżek rowerowych.
Ścieżek rowerowych. Ja jestem spoza Jeleniej.
A czy rowerzyści mogą bezpiecznie jeździć po mieście w takim razie? Czy kierowcy za bardzo nie są na nich uczuleni, jeżeli możemy tak powiedzieć?
Znaczy się, kierowcy ogólnie nie lubią rowerzystów. Sama to wiem, bo jak prowadzę i jeśli widzę, to raczej są no takie zawali drogi, bo podatków chyba nie płacą za ulicę i...
Aha, a dlaczego warto zwracać uwagę na kierujących rowerami? Czy w ogóle warto na nich zwracać uwagę i czy powinni jeździć drogami czy ścieżkami rowerowymi?
No oczywiście, że warto, bo jak się takiego stuknie, no to wiadomo. <laughs>
A gdzie warto tutaj po naszym regionie jeździć rowerem i poznawać jego walory?
Jeździć warto, tylko czy bezpiecznie, to nie jest pytanie.
Dlaczego?
Oczywiście mamy ścieżki, nie da się ukryć, że jest ich bardzo mało. Czy można się bezpiecznie poruszać? Myślę, że tak.
A więcej tych ścieżek rowerowych by się przydało w Jeleniej Górze, czy jest wystarczająca liczba?
Oczywiście, że tak. Powinniśmy skłaniać ludzi do jazdy na rowerach, żeby odciążyć trochę ulicę.
A w planach jest 120 km wokół Jeleniej Góry ścieżek rowerowych. To dobry pomysł, żeby móc zobaczyć te najciekawsze miejsca naszego miasta i regionu?
Oczywiście, że tak. Bardzo dobry pomysł.
Uważasz, że Jelenia Góra jest bezpieczna dla rowerzystów?
Moim zdaniem tak, ostatnimi czasy tych dróg rowerowych jest coraz więcej i według mnie jest to bardzo w porządku.
A gdzie najlepiej się poruszać rowerem w Jeleniej Górze?
Moim zdaniem w kierunku Sudeckiej, tam w górę do cmentarza i tak dalej, tam jest bardzo fajna droga rowerowa i bardzo tam jest spokojnie i bezpiecznie dla rowerzystów.
A czy nie uważasz, że warto byłoby poprawić warunki w Jeleniej Górze dla rowerzystów?
Czy moim zdaniem i tak w tej chwili następuje rozwój w tej dziedzinie, więc jest to jakby coraz lepiej, ale wciąż można zrobić coś więcej dla rowerzystów, których jest według mnie bardzo dużo, bardzo duża ilość.
A czy te drogi, które już są, je też warto poprawić, czy tak jak już są, są dobre?
Znaczy według mnie zawsze warto inwestować w dalszy rozwój, ponieważ to potem wpływa na jakość tych dróg i powinno to być ciągle kontrolowane i poprawiane w dalszym stopniu.
A co najbardziej przeszkadza ci na drogach rowerowych?
Ja osobiście rowerem się nie poruszam, ale więc ciężko mi powiedzieć w tej sytuacji.
Ja rowerem po Jeleniej Górze nie jeżdżę, staram się wyjeżdżać gdzieś dalej. Nie jeżdżę po mieście.
Czy jest szansa w ogóle, żeby drogi rowerowe uległy poprawie w Jeleniej Górze, żeby się rozrosły?
Co, czy jest szansa, to trudno powiedzieć, ale byłoby fajnie, jakby się coś poprawiło. Na pewno tutaj po majówce można na rowerze jeździć, ale w samym centrum miasta to mogłoby być więcej tych dróg rowerowych, ścieżek.
A ja uważam, że ścieżki rowerowe to też są bardzo niebezpieczne, bo jest bardzo dużo pieszych chodzących z kijami, jest dużo ludzi jeżdżących na rolkach, także uważam, że jest niebezpiecznie na tych ścieżkach rowerowych. Powinno być jakoś to albo podzielone, albo inaczej zorganizowane.